Cześć, jestem Oskar. Dzisiaj trudny temat wyboru pierwszego skrzydła. W tym odcinku dowiecie się, jak wybrać skrzydło, jakimi kryteriami się kierować, czy ma być to skrzydło nowe, czy używane, no i jak wszystko sprawdzić. Na końcu tego odcinka będzie strona internetowa, na której pokażę, jak sprawdzać już podobające się nam skrzydło. Zaraz po kursie mamy dwie klasy skrzydeł, którymi się nacieszymy i są bardzo bezpieczne. Pierwszą klasą jest klasa D H V jeden, później mamy D H V jeden dwa.
W nowej nomenklaturze jest to klasa A lub B.
Ja na pierwsze skrzydło polecam skrzydło klasy D H V jeden dwa bądź B, ponieważ te skrzydła już bardzo fajnie latają i jeszcze są bardzo bezpieczne. Jedynki, no nie oszukujmy się, one są dobre do szkolenia i są troszeczkę toporne. Na pierwsze skrzydło także warto się zastanowić nad skrzydłem używanym, ponieważ sami z siebie nie wiemy, czego się spodziewać od skrzydła ani czego wymagać. Więc powinniśmy się skupić na zakupie skrzydła używanego. Oczywiście kupując takie skrzydło, musimy mieć pełen przegląd tego skrzydła i to pełen przegląd, nie tylko przewiewność tkaniny, bo są jeszcze skrzydła bardzo stare z Gelwenoru, gdzie przewiewność tkaniny jest jak nowe, a one już po prostu nie latają. Dlatego bardzo ważne jest, żeby skrzydło miało pełen przegląd, w tym przegląd przewiewności tkaniny, wytrzymałość linek i wytrzymałość szwów. Wtedy możemy takie skrzydło kupować bez problemu. Bardzo ważne jest to, żebyśmy nie kupowali skrzydła bez przeglądu, ponieważ możemy dostać kota w worku, który nas nie nacieszy, jedynie zmartwi i stracimy pieniądze. Następne skrzydło możemy już kupić nowe, bo wtedy wiemy, czego wymagać i czego szukać. Tego pierwsze skrzydło polecam używane. Jeżeli chodzi o temat uprzęży, bo też jest bardzo ważne, no uprząż tutaj, no kupujemy tą, która nam się wizualnie podoba. Jedyne kryterium, które powinniśmy mieć na uwadze, to to, żeby miała gruby protektor, czyli ta część tutaj, żeby była w miarę duża, żeby nas zabezpieczała w razie mniej udanego lądowania. Następnym kryterium jest zapas. Zapas uważam, że powinniśmy kupić nowy. Oczywiście brać pod uwagę to, że możemy latać z napędem, więc kupić wtedy ten zapas od razu odpowiednio troszkę większy. Skrzydła D H V jeden dwa w większości też się nadają pod napęd, także nie mamy dylematu, że musimy zaraz kupić skrzydło osobno napędowe. Możemy śmiało latać na klasyku, nie jest to jakiś problem. Najważniejsze jest także przy zakupie bezpiecznych skrzydeł, czyli jedynek jeden dwa, nie przecenianie ich bezpieczeństwa, bo bardzo dużo osób za dużo sobie pozwala na tych skrzydłach, a te skrzydła, mimo że bardzo dużo wybaczają, no, na głupotę odporne nie są. Kolejnym aspektem wyboru skrzydła jest jego wielkość, czyli przedział wagowy. Dla danego pilota jest to po prostu inny rozmiar skrzydła. Ważne jest, żeby być w połowie jego zakresu.
To pokażę Wam na stronie internetowej.
W momencie, w którym skrzydło nam się spodobało, sprawdzamy jego bezpieczeństwo, a także osiągi i jego rozmiar. Czy będzie dla nas odpowiednie. Wchodzimy na para dwa tysiące, klikamy drugą pozycję, następnie trzecią. Wybieramy firmę. Pokażę to na przykładzie ProDesign Acura. Szukamy tutaj ProDesign. Jest. Klikamy. Szukamy Acury. Acura jeden. Teraz tutaj mamy rozmiar skrzydła. Tutaj mamy rozpiętość, wagę, wagę pilota, a także klasę bezpieczeństwa. Resztę polecam sobie samemu przetłumaczyć, ponieważ to zostanie w pamięci, później nam będzie tylko łatwiej. Jak widzicie, jest to skrzydło D H V jeden dwa, czyli idealne po kursie. Klikamy i tutaj nam się pojawia cały test bezpieczeństwa. Wiadomo, że im więcej samych jedynek, tym skrzydło jest bezpieczniejsze.
To tyle na dzisiaj. Jeżeli się podobało, to łapki w górę i subskrybujcie mój kanał.